I'm not gonna cooking, I'm not your mama. Cześć i czołem, witam w BookTubie. Przychodzę do Was dzisiaj z Poczuj Lato Book Tag. Także nie przedłużamy już, bo Molinka jest zdenerwowana i lecimy z tymi pytaniami. Książka lub seria, e, którą chcesz przeczytać w wakacje. Słuchajcie, odeślę Was tutaj do mojego T B R-u na wakacje, gdyż trochę tego jest, chyba z dziesięć książek. Ale dochodzą do tego również książki, które mam w domu, a które chciałabym sobie e, powtórzyć i na pewno, jeśli znajdę czas, to sobie e, powtórzę Harry'ego Pottera całą serię oraz całą serię e, opowieści z Narni. To był kot. Książka z żółtą lub niebieską okładką i mogłabym tutaj pokazać na przykład y, cudowną Narnię, ale mam dla Was coś innego. Przepiękne wydanie, akurat zdjęłam obwolutę Mistrza i Małgorzaty. No zobaczcie, ten błękit, najlepszy kolor na świecie. Przepiękna książka, uwielbiam, kiedy książki są jednokolorowe. Także teraz będę raczej kupować właśnie takie. Och, minimalizm okładkowy też jest super. Zobaczcie, co znalazłam na żółtą książkę. Dzieci z Bullerbyn Astrid Lindgren, czyli no najcudowniejsza książka z dzieciństwa. Jest taka żółta i cudowna i jak na nią patrzę, to czuję słońce, widzę piasek i ach, polecam, jeśli ktoś nie czytał, nawet teraz już jako dorosły. Plażowy must have. Dla mnie na pewno będzie to czytnik Kindla, ponieważ na nim mogę zmieścić bardzo dużo książek i nie muszę brać dziesięciu książek w walizce, także plusik, plusik dla mojego czytnika i dla wszystkich innych czytników. Kupujcie czytniki, są najlepszą inwestycją na lato, naprawdę uwierzcie mi. Książkowa okładka, która kojarzy Ci się z wakacjami. No, na pewno będą to dzieci z Bullerbyn, bo zobaczcie, jakie mają roześmiane twarzyczki i w ogóle jest fajnie, jest fun. Ale coś innego mam, żeby Was nie zanudzać tym dziećmi z Bullerbyn, cztery i pół przyjaciela na tropie. Nie wiem czemu, tak mi się kojarzy, bo czytałam to jakieś tam bardzo dawne wakacje. Ym, takie dzieci sobie biegają, są uśmiechnięci, myślę, że rozwiązują jakieś swoje e, zagadki, także to mi się kojarzy właśnie tak z wakacjami. Powieść, która wywołała u Ciebie słoneczny uśmiech i mimo wszystko będzie to seria Ulyssesa Moore'a. Mm, nie wiem, czy jest aż taka zabawna, na pewno ma fragmenty ym, takie do śmieszkowania, ale och, jest wspaniała, wspaniała, tak się to dobrze czyta. Tu akurat mam tylko takie Egzemplarze um, mini, takie podróżne, dlatego że resztę moich części mam w domu, nie tutaj w mieszkaniu. I tam na mnie czekają, bo tam będę sobie wypoczywać w te wakacje. A poza tym te okładki, nie te miękkie okładki, ale te y, grube i wydanie duże. Jak zdejmiecie obwolutę, to po prostu, och, są tak pięknie wydane, wyglądają jak takie, ym, jak takie stare po prostu jakieś dzienniki, notesy. Chociaż dlatego by to warto kupić. Tak, także będę musiała dalej kolekcjonować swój zbiór Ulyssesa, bo póki co mam ym, chyba sześć części, a jest już ich chyba z czternaście. Przy czym w tym wydaniu właśnie to jest jedna część, potem jest druga i tam wiecie, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Także coś wspaniałego. Nie wiem, czy jeszcze sprzedają je w Empiku. Będę musiała zobaczyć, a jak nie, to w internecie albo na jakiejś wymiance książkowej postaram się je zdobyć. Książka, przez którą wylałaś morze łez. Mm, pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to Złodziejka książek. Taka dobra książka. Akurat nie mam jej tu przy sobie, ale tak. A ostatnimi czasy czytałam e, Zanim się pojawiłeś, Jojo Moyes i naprawdę też była na poziomie <laughs> dobrym, e, do płaczu. I Harry Potter, czyli e, książka, przy której na pewno dużo każdy się wypłakał, zwłaszcza przy siódmej części, gdyż giną tam e, wspaniali bohaterowie. Tak. I myślę, że jak będzie się powracać do tej całej serii, to również ym, będzie się chciało nam płakać. Tak myślę. Nawet po latach. Najlepsza impreza w książce, czyli taka, w której chciałbyś uczestniczyć. I myślę, że ym, nie interesują mnie imprezy takie jak e, w filmie e, Projekt X, <laughs> ani nic takiego, ani American Pie. Ym, także no nie będę oryginalna i znowu będzie to y, bal w Harrym Potterze z czwartej części, z tego co dobrze pamiętam. W filmie było to prześwietnie pokazane, y, ta muzyka, y, te stroje, sala. Och, naprawdę chciałabym się tam kiedyś znaleźć. Powieść z historią łatwą jak jazda na rowerze. I no musiałam tu wybrać również książkę raczej z mojego dzieciństwa, bo te książki, które teraz czytam, no nie są łatwe jak jazda na rowerze. Także mam tutaj kultowego już Mikołajka. Akurat wzięłam pierwszą lepszą książkę e, z mojego regału. Jest to e, drugi tom Nowych Przygód Mikołajka. Ale uwielbiam wszystkie e, książeczki, również te, te nowo wydane i te starsze, te takie białe, malutkie. Och, no, można do nich powracać i również polecam Wam, żeby zakupić ym, i dla młodszego czytelnika, ale i dla starszego. Ja się nie wstydzę, że mam taką książkę u siebie i na pewno nie będę ją chciała oddawać i przyda mi się na pewno w przyszłości.
I ostatnie pytanko, czyli powieść, do której musiałam dojrzeć jak kwiat i zdecydowanie będzie to Mały Książę, gdyż czytałam go w podstawówce i wtedy wydawał mi się, no taką, wiecie, zwykłą lekturą, nic specjalnego, ale ym, z roku na rok ym, coraz bardziej doceniam tę małą książeczkę i jestem pod podziwem tego, jak e, w tak małym formacie można zmieścić tak dużo treści, mądrości życiowych. Naprawdę mm, niektóre e, cegiełki powinny czuć się zawstydzone. Także to już jest koniec tego tagu. Ym, czujcie się wszyscy nominowani, którzy to oglądacie. Ym, no i co? Życzę Wam udanych wakacji, miłego wypoczynku, dużo czasu na czytanie książek i cześć!